Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tu kolejną paczkę od Hachette z kolekcją bohaterów i złoczyńców od D C. Są to numery trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, a dany dwudziestego piątego listopada. Ja otwieram ją drugiego grudnia. Dobra, reklama metalu. Świetna sprawa. Metallica u nas zagra już niedługo, półtora roku jeszcze i przyjadą do Polski. Dwa koncerty będą. Bardzo mnie to cieszy. Fajna sprawa. I dwa komiksy. Tutaj było widać. Yy, chodzi o tą podwyżkę. Wszędzie w sieci już to gra. To jest fajnie zafoliowane tutaj z tyłu za tomem trzydziestym siódmym, za Legionem Superbohaterów nadciąga ciemność. I jest tutaj jako taki dodatek. Oczywiście no ceny podskoczą. Jako prenumeratorzy nie mamy wcale takiej lipy, bo cztery dychy praktycznie za tom. Ale od początku zajrzyjmy do tego tomu najpierw, a potem oczywiście Legion przejrzymy. Długo czekałem na godzinę zero, na kryzys w czasie. Było już o tym pisane, mówione w T M Semikach. No i wtedy nastąpił, nastąpiła prawdziwa godzina zero. Skończyło się wydawanie Batmana, Supermana, Spidermana i tak dalej. Prawdziwy to był kryzys wtedy. No a po dwudziestu ponad latach doczekaliśmy się wydania tego eventu z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Kryzys cztery zero. To jest fajna sprawa. Zaczynamy od tyłu, czyli od, lecimy od czwórki do zera. Zupełnie inaczej niż zwykle. Ogólnie była fajna inicjatywa, miała duże pole do popisu. Mogliśmy bawić się w czasie, różne skoki, złota era, srebrna era. Każdy mógł spotkać każdego, więc to było coś niezwykłego na tamte czasy. I komiks jest naprawdę bardzo fajnie narysowany. Tutaj Dan Jurgens ma dużą rolę, widzę. Tak, tutaj jest opis Dan Jurgens, Ordway, czyli to są wszystko, to dwa nazwiska wielkie właśnie z czasów T M Semic. Oni obydwoje, obydwoje tych twórców tworzyło Supermana, więc fani Semika są tutaj w temacie. Do tego mamy, no wiadomo, kredowy, fantastyczny papier, postacie, które znamy, Waverider, tutaj jest na przykład Alan Scott, Green Lantern też miał swoje parę, takie minimalne występy w Semiku, no ale są, jest, są ca-, wszyscy bohaterowie z tamtego okresu, między innymi Green Lantern, on ma tutaj dużą rolę.
Dużą albo niezwykłą rolę, gdyż on jest świeżym wojownikiem, <laughs> wojownikiem, yy, świeżym lanternem. Dosłownie pięć zeszytów swojej serii, gdzie przyjął pierścień. Nastąpiło to w pięćdziesiątym pierwszym numerze, już był on Green Lanternem. W pięćdziesiątym numerze dostał pierścień na ostatnich kadrach, a w pięćdziesiątym pierwszym już on był latarnią. Związane to było oczywiście z szaleństwem Hala Jordana, który został Paralaksem. No i raptem po pięciu zeszytach yy, Kyle trafił na, na kryzys w czasie, dosłownie. I to było bardzo dla niego też trudne, gdyż on był wtedy w sytuacji bardzo kryzysowej w swoim życiu. Jego dziewczyna została zamordowana i zamknięta w lodówce. Sadystyczny Major Force zostawił mu liścik, zajrzyj do lodówki, otworzył, no i taka sytuacja tam właśnie nastąpiła. Oczywiście było tam, była zażarta walka między tymi dwoma y, meta człowiekami, że tak powiem. No, Kyle Rayner jest obdarzony pierścieniem, a Major Force to był taki sadystyczny psychopata, który był, miał być odpowiednikiem kapitana Atoma. No niestety oszalał i zwariował. To jest świetna linia czasu. Bardzo to jest fajnie, że to się ogólnie tutaj trafiło. I jesteśmy też tutaj, można od razu sobie sportretować obecnie. Kurczę, obecnie, czyli takie, jakie to były czasy w, sem-, w Semiku. No w Semiku też, bo byliśmy przy Knightfallu, byli, przeżyliśmy śmierć Supermana. Nie doczekaliśmy oczywiście Kyle'a Raynera jako Green Lanterna, ale to były mniej więcej te czasy i dla wszystkich semikożerców to jest świetna pozycja, jeszcze raz podkreślę. O, i tutaj jest też ważny moment pojedynku Kyle'a Raynera właśnie z Parallaxem. Ale to oczywiście nie był jeszcze koniec Parallaxa, jeżeli o to y, <laughs> mogę to zdradzić. Ale to było takie status chyba quo dla Kyle'a. Z Parallaxem jeszcze się dużo zadziało. Mam nadzieję, że będzie Final Light. Final Light by się przydało, żeby było wydane i byłoby super. Wtedy byśmy mieli praktycznie po różnych seriach skompletowaną y, historię Lanterna. Trochę, wiecie, w Semikach, trochę przez Supermana, trochę w Egmoncie, w różnych takich y, komiksach typu Green Lantern, czy nawet takich związanych z uniwersum D C, gdzie tam y, na przykład w Green Arrowie Kołczan było o tym y, rozpisywane i tak dalej, więc jakby to wszystko pokładać, to jakiś tam mismasz komiksowy od zeszytówek właśnie po wydania zbiorcze, grubsze, cięższe, miękkie, twarde, okładkowe, byśmy już mogli sobie jakąś tam sportretować Green Lanterna. I przejdźmy tutaj. Posłowie Dana Jurgensa, bardzo fajnie. Są tutaj różne jakieś szkice.
Ciekawy ten event dla mnie będzie. Bardzo go chciałem przeczytać już dawno. On jest oczywiście od, la-, od lat dostępny na translacjach. Jak ktoś odwiedza polską scenę translacyjną, to wie, co tam się dzieje. Jest tam naprawdę masa komiksów, można się obczytać. O, tu świetne dodatki są. Więc jak komuś mało komiksów, no to oczywiście może tam szukać sobie różnych wszelakich innych treści dodatkowych, nie tylko superbohaterskich. Świetnie, no my tego nie doczekaliśmy właśnie. Tutaj zobaczcie, Aquaman bez, bez dłoni, z harpunem, Green Arrow inny niż ten, którego znamy. To też wszystko następowało. Tu zapowiedzi, ale to za chwilę zobaczymy tu. Rewelacja dla mnie. I tutaj Legion Superbohaterów, oczywiście jest ta kartka. Już widziałem na filmiku, że to jest Legion z osiemdziesiątych lat, ale sprzed kryzysu na nieskończonych ziemiach, więc to mnie też ciekawi, jak to będzie wyglądać. Zobaczcie, osiemdziesiąty drugi rok. Co by nie było, ciekawie. Liczyłem, że to będzie właśnie po, że to będzie takie nowe otwarcie, ale jest trochę inaczej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No, graficznie jest ciekawie. No, ogólnie Legion Superbohaterów jest mało znanymi postaciami, grupą ogólnie w Polsce. No, z komiksów to właśnie w kolekcji był Superman and właśnie ten Legion Superbohaterów i był w tej kolekcji i w czarnej kolekcji, więc powtarzały nam się te, te numery i chciałoby się poznać tego Legionu więcej. Mam nadzieję, że ten tom spełni oczekiwania co do tej grupy. Trochę się boję, ale widzę, że chyba nie będzie wcale tak źle. To wygląda naprawdę interesująco jak na te swoje lata. Więc spoko, jest tutaj spory kredyt zaufania i liczę, że się tutaj będę dobrze bawił, że historia będzie wciągająca. Tu natomiast wygląda bardziej ramotkowo, już widzę po kresce. Tak jeszcze starzej, no zobaczymy. Ogólnie bardzo mnie cieszy cała ta dziesiątka, która tutaj wyszła, wychodzi jeszcze, bo jest dużo pozycji właśnie z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli taki powrót do Semika, powrót ten sentymentalny do tych lat. Legion samobu-, y, samobójców, <laughs> Legion Superbohaterów też miał swój występ w Supermanie, w Tm-Semic, więc y, bardzo fajnie, że wydali tutaj i może mam nadzieję, że jeszcze wydadzą coś, bo skoro to jest osiemdziesiąty drugi rok, no to oczywiście mogą sięgnąć po jakieś historii z dziewięćdziesiątych i po dwutysięcznych lat. I zobaczmy, zapowiedzi. Liga Sprawiedliwości, Droga Tornado, czyli coś nowego, no i Superman na wszystkie pory roku. Tu jest na cztery pory roku. Ja wolę mówić na wszystkie pory roku, zresztą tak samo, tak było przetłumaczone to z Egmontu i bardzo dobrze, że to oby-, obydwa tomy wychodzą. To jako y, dubel, no wyma-, już niedostępne jest to po prostu z Egmontu, to wydano bardzo dawno temu, więc fajnie, chociaż y, to powinno wyjść w deluxie.
I tak to by wyglądało. Kolejne dwa tomy. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.